Witam serdecznie Was, kochani. Postanowiłem dzisiaj nagrać wideo odnośnie pytań, które macie i zadajecie w kontekście właśnie astrologii, które Was nurtują, które są ważne w Waszym również personalnym takim odczycie. Wielu z Was analizuje swój horoskop też w domu, stara się w jakiś sposób zinterpretować to, co jest. Więc mam cztery pytania, na które chętnie odpowiem i podzielę się informacją. Pierwsze, jaką rolę odgrywa Rahu i Ketu w horoskopie? Więc pierwsza rzecz jest taka, że kiedy chcesz zrozumieć pozycję danej grachy, czyli planety w horoskopie, to bardzo istotne jest to, abyśmy zobaczyli naturalny horoskop, tak zwany Kala Purusha. Dlatego, że poprzez naturalny horoskop jesteś w stanie zrozumieć, jaką siłę i jaką rolę odgrywa dana planeta w danym obszarze naszego życia. Więc tutaj jest pytanie bezpośrednio o Rahu Ketu. Rahu Ketu jest niczym innym jak węzłami księżycowymi, zwanymi również w tradycji wedyjskiej jako cienie Ziemi. W naturalnym horoskopie pierwszy dom to znak barana, 12. dom to znak ryb. Rahu włada wodnikiem razem z Saturnem, a Ketu skorpionem razem z Marsem. Dlatego kiedy mówimy o Rahu, mówimy o 11. domu w naturalnym horoskopie, czyli musimy zobaczyć i zrozumieć, czym jest 11. dom w horoskopie. Tak jak Ketu włada znakiem Skorpiona, jest to 8. dom w horoskopie naturalnym. Czyli 11. dom odpowiada za co? Za pragnienia. Czyli jakie zadanie ma Rahu? Rahu ukazuje, można powiedzieć, trudniejszą stronę nas, czyli nasze pragnienia, dlatego że 11. dom ukazuje pragnienia. Pojawiliśmy się w tym świecie z powodu pragnień. Tak? Dlatego Rahu w moim personalnym horoskopie da mi informację, jakie pragnienia przyniosłem z poprzedniego życia na to. Drugim władcą wodnika jest Saturn i Saturn jest karaką, sygnifikatorem cierpienia.
Dlatego generalnie 11. dom to jest Harabawa, czyli miejsce, które ukazuje nam cierpienie. Cierpienie, które jest spowodowane naszymi pragnieniami. Pragnieniami, które są często nie do końca dobre, nie są właściwie ukierunkowane i one tworzą karmę. Dlatego Rahu ma za zadanie, jak i Ketu, czyścić, ale pokazywać, czyścić naszą karmę, naszą świadomość, ale również pokazywać nasze słabości po to, abyśmy mogli stać się lepsi, aby nasza świadomość tego, co robimy, była lepsza. Jeśli chodzi o Ketu, to Ketu włada, jak już wspomniałem, znakiem Skorpiona, czyli jest w naturze również Marsa. Dlatego, że Mars i Ketu władają tym samym znakiem zodiaku. Ale to już jest ósmy dom w horoskopie, w naturalnym, w Kala Purusza. Co mówi nam ósmy dom? O transformacji, zmianie, śmierci, o czymś, co jest tajemne, daje dużą intuicję. Dlatego Ketu jest nazywany Moksha Karaka. Moksha znaczy wyzwolenie. Ketu chce nas wyzwolić z tego świata. Ketu nie jest zainteresowany materialnymi rzeczami. Nie jest zainteresowany biznesem, pieniędzmi, wspiera rodzinę, duchową rodzinę, ale ukazuje w naszym horoskopie pewne transformacje, zmiany, aby nas wyszlifować, abyśmy byli gotowi, aby dusza, sarva atma, była na tyle gotowa, aby wrócić do świata duchowego. Czyli Rahu i Ketu, one zawsze są w opozycji w naszym znaku zodiaku, w naszym horoskopie, dlatego mają różne zadania. Ok? Więc zobacz, gdzie masz Ketu, czyli planetę, która chce cię wyzwolić z tego świata, wyszlifować jak dobry diament, gdzie masz Rahu, czyli jakie były twoje pragnienia w poprzednim życiu, z czym będziesz się zmagał. I jeśli w pozycji tam, gdzie jest Rahu albo Ketu jest więcej planet, to ukazuje, że na przykład razem z Rahu, że w poprzednim życiu mieliśmy bardzo dużo pragnień. Jeśli dana graha jest Ketu, no to ukazuje, która planeta wymaga również większego naszego skupienia i poprawy jakości do tego, aby dostać wyzwolenie z tego świata. Ok, drugie pytanie. Jakie jest najlepsze remedium na trudne relacje i trudne związki? Ok.
W naszej tradycji mówimy, że jednym z najlepszych remediów to post. Czyli osoba powinna pościć od wschodu do zachodu słońca, ale kiedy? Czyli musimy wejść też w terminologię astrologiczną zwaną upapada, czyli aruda 12 domu. To 12 dom odpowiada za małżeństwo, za to, za komfort, jaki też jest, za karmę z poprzedniego życia. To jest 12 dom, to jest łóżko, gdzie dzielisz tą łóżką z kim? Ze swoją żoną. Dlatego w naturalnym horoskopie, w Kala Purusza, Wenus jest wywyższony w znaku ryb. Dlatego w naszej tradycji mówimy, że jeśli będziesz pościł w dzień upapady, czyli musimy astrologicznie zobaczyć, gdzie jest upapada, czyli ukazuje nam miejsce, w którym będzie manifestowała się karma z naszego poprzedniego życia, jeśli chodzi o związki i o relacje. Jest jeden w tym wszystkim wyjątek. Jeśli upapada albo władca upapady jest w drugim domu, to wtedy nie powinniśmy pościć, nie jest polecane, dlatego że będziemy niszczyć bogactwo w naszym życiu. Dlatego astrolog powinien zobaczyć, tak, w jakim znaku jest upapada. Dla przykładu moja upapada jest w znaku Koziorożca. Czyli Saturn bardzo mocno odpowiada za karmę związaną z moimi związkami, z moim małżeństwem. Saturn wiemy, że jest pod władaniem dnia tygodnia sobota. Czyli sobota jest bardzo dobrym dniem dla mnie, aby oczyścić karmę z poprzedniego życia, jeśli chodzi o związki partnerskie. Jeśli czyjaś upapada jest w znaku barana, baran jest pod władaniem Marsa, Mars kontroluje wtorek. Dlatego osoba powinna pościć we wtorek. Ale musimy zobaczyć, tak, gdzie my mamy drugi dom. Jeśli w drugim domem włada Mars, to takiego postu nie powinno być. Co jeszcze możemy wtedy zrobić? Zobaczyć tak zwaną nakszatrę. I wtedy pościmy w dzień nakszatry. Okay. Trzecie pytanie. W które dni zacząć remedium, czyli zastosować tak zwane lekarstwo, co w astrologii wedyjskiej jest bardzo, bardzo popularne i w moim zrozumieniu jest to jedno z najlepszych narzędzi, jakie mamy do tego, aby jakość naszego życia się poprawiła. Czyli generalnie możemy w każdy dzień zacząć remedium. Wszystko zależy od pozycji danej grachy, czyli planety i od tego, co my chcemy poprawić. Dla przykładu, generalnie czwartek jest najlepszym dniem na to, abyśmy zaczęli nasze remedium. Dlaczego? Dlatego, że czwartek jest pod władaniem Jowisza, a Jowisz jest to planeta fortuny, szczęścia, czegoś, co dotyczy satysfakcji, sukcesu. Dlatego powinniśmy zaczynać nasze remedia w czwartek. Ale dla przykładu znaleźliśmy w horoskopie taki układ, że jest tak zwany Digbala, czyli siła kierunkowa danej grachy, danej planety w danym kierunku. Na przykład u mnie Słońce jest w 10. domu od Aruda Lagny, czyli Słońce jest silne, jest mocne, powinienem siedzieć w kierunku wschodnim, kiedy intonuję mantrę i najlepiej zacząć w sobotę. Sobotę włada kto? Saturn, ale Saturn to Waju Graha, czyli powietrze, czyli da mi, tatwa, czyli żywioł jest to powietrze, da mi odpowiednią energię w ten dzień po to, abym odniósł sukces, abym znalazł drogę swoją do tego, abym lepiej funkcjonował w tym świecie. Jeśli ktoś ma problem ze zdrowiem, często zaczynamy w poniedziałek taką mantrę. Shiva mantra. He? Shiva jest to dzień, który jest bardzo popularny, dobry, jeśli chodzi o Shiva mantrę, w poniedziałek, jeśli chcesz zadbać o swoje zdrowie. Czwartek jest dniem, który dotyczy wiedzy, zdobywania wiedzy, poszerzania tej wiedzy, aby nasza świadomość się bardzo mocno rozwijała. Ok, kolejne pytanie. Pozycja Atma Karaki w horoskopie. Dla osób, które nie wiedzą, znaczenie Atma Karaki. Atma znaczy dusza, Karaka sygnifikator. Jest to planeta, która ma najwięcej stopni w horoskopie. To jest planeta, która ukazuje twoją duszę na to życie. Czyli pozycja Atma Karaki w horoskopie jest na tyle istotna, dlatego że ukazuje nas i naszą karmę z poprzedniego życia. Jest to miejsce, które jest najbardziej wrażliwe w horoskopie ze względu na to, że dotyczy bardzo mocno twojej atmy, czyli duszy. Czyli ukazuje, po co przyszedłem też do tego świata. Ukazuje, jakie były ważne elementy, jakie ogniwo jest istotne dla mnie.
Moją atmakaraką jest Saturn. To ukazuje, że na to życie też będę doświadczał cierpienia. Wokół mnie będzie dużo ludzi, którzy też doświadczają cierpienia i moim zadaniem jest to, aby jako atmy, jako atmakaraka Saturn, aby pomóc ludziom, którzy doświadczają frustracji, cierpienia, nie potrafią znaleźć swojej drogi życiowej. I zadaniem dla właściciela horoskopu jest to, aby nie być sprawcą cierpienia dla drugiej osoby. Czy musimy zobaczyć, gdzie jest moja atmakaraka, czyli planeta, która ma najwięcej stopni w horoskopie, tylko nie Rahu i Ketu. Ketu nie może być atmakaraką, dlatego że Ketu ukazuje wyzwolenie nas, czyli Rahu, ale dla przykładu, kiedy Rahu ma, dlatego że on działa kierunkiem wstecznym, kiedy Rahu ma 2 stopnie, to tak jakby miał 28 stopni. Ok? Ale jeśli ktoś ma program astrologiczny, to jest w stanie zobaczyć, tam jest napisane AK, Atmakaraka. Czyli istotne jest to, aby zobaczyć, gdzie ta Atmakaraka jest. I teraz możemy wejść troszkę na wyższy poziom astrologii i nie tylko w miejsce, w którym jest Atmakaraka, ale tak zwane aspekty. Każda planeta ma swój aspekt, czyli wizję tego, czyli albo wzrok, gdzie również patrzy. Na przykład mówiliśmy o Saturnie jako Atmakaraka. Saturn aspektuje trzeci dom od siebie i dziesiąty. Czyli ta graha, ta planeta daje możliwości, również ma wpływ na trzeci dom od siebie i dziesiąty. Czyli dla mnie bardzo istotny będzie również, jeśli chodzi o moją duszę z poprzedniego życia, o moje pragnienia, które są istotne, które chcę realizować na to życie, to jest, jak ja mam Atmakarakę w piątym domu, to piąty, szósty, siódmy. Czyli siódmy dom będzie dla mnie bardzo istotny, aby realizować moją osobę, moją duszę. I dziesiąty dom. Dziesiąty dom od piątego to jest drugi dom, czyli wszystko, co dotyczy rodziny, kula. Wszystko, co dotyczy finansów, bogactwa. To jest bardzo istotne dla mnie i oczywiście piąty dom, czyli wiedza, mantra, moja przyszłość, czyli te elementy będą bardzo istotne dla właściciela horoskopu. Ok? Mam nadzieję, że troszkę wyjaśniłem, objaśniłem. Jeśli są jakieś wątpliwości albo macie dodatkowe pytania odnośnie astrologii, to zachęcam i <laughs> z wielką przyjemnością odpowiem. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Namaste.